No i udało się. Z racji tego, że mam przesiadkę ponad dwadzieścia jeden godzin, to linie lotnicze oferują nawet darmowy nocleg i darmową wizę w ramach transportu. I teraz idziemy sobie na miasto. I pierwszy przystanek to jest tak zwany Tower of Bahrain. Tu go możemy zobaczyć. Ale zgadza się jedno, że w dzień chyba są tu takie wysokie temperatury, że tu się nie da wytrzymać. I wieczorem wszyscy wychodzą po prostu na ulicę i... Good. E... Witam serdecznie w pierwszym vlogu z podróży po Wietnamie. Znajdujemy się w miejscowości Eisenach, czekamy na pociąg do Frankfurtu. Chyba szykuje się kolejna nieprzespana noc. No i co? Pewnie widzimy się na lotnisku w Frankfurcie. No i już ładnie po odprawie bileciki dostanę. Dostałem. Teraz czekam sobie na odlot do Bahrajnu, gdzie pierwszy przystanek. Cud jest taki, że nie powinienem przejść z dużym plecakiem, a przyszedłem, więc, więc ogólnie spoko. No i widzimy się w samolocie już. Do Bahrajnu lecę liniami Gulf Air. Polecę około pięciu godzin. Zobaczymy, czy będzie można polecić. Ale już można zauważyć, że linie Gulf Air są sponsorem Formuły jeden, bo oczywiście Bahrajn słynie z tego. Już jest logo Formuły jeden na samolocie. To tyle. Miłej podróży, widzimy się. No i wylądowałem w Bahrajnie. Teraz chwila prawdy. Czy dostaniemy wizę? Normalnie trzeba mieć wizę, a my, że mamy lot, że ja mam lot łączony, no to miejmy nadzieję, że będzie można wykupić jakąś wizę jednodniową. Wizę jednodniową i będzie można sobie wyjść zwiedzić stolicę. Więc idziemy to załatwiać i zobaczymy. Ogólnie jak się nam, jak się nie uda mi ogarnąć wizy, to będzie problem, bo aktualnie jest godzina osiemnasta albo dziewiętnasta w Bahrajnie, a lot do Bangkoku mam jutro o piętnastej, więc całą noc i pół dnia na lotnisku średnio mi się uśmiecha, więc trzeba zrobić jakiś myk, żeby się wydostać z tego lotniska. No i udało się. Z racji tego, że mam przesiadkę ponad dwadzieścia jeden godzin, to linie lotnicze oferują nawet darmowy nocleg i darmową wizę w ramach transportu, w ramach przesiadki. Więc zobaczymy Bahrajn. Mamy darmowy nocleg, darmową wizę. No i co? No i teraz czekam na transport i zobaczymy, jak ten Bahrajn wygląda.
No. A resztę pokażę później. A jeszcze z takich ciekawostek, no to trzeba mieć ogólnie re- rezerwację, żeby wyjść we, albo wjechać w ogóle do Bahrajnu. Yy, jedna, czyli taka wiza, mając już yy, nocleg swój, kosztuje pięć dirhamów. To jest, dirham w ogóle jest jedną z najdroższych walut i no jest to około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, jakoś tak będzie wynosiło to. Yy, więc yy, no Bahrajn nie jest, nie jest tanim na pewno krajem do zwiedzania i podróżowania. Tak się prezentuje mój hotelik, który dostałem od linii lotniczej. dwa siedem dwa. I taki pokoik dostałem. No, nie narzekam. No, trochę waruneczki są, ale taki mamy widoczek. O, no nic. No dobra. Tak się prezentuje mój hotel, który dostałem od linii lotniczych. I teraz idziemy sobie na miasto. I pierwszy przystanek to jest tak zwany Tower of Bahrain. Tu go możemy zobaczyć. Czyli jest to tak zwany kompleks dwóch budynków, w którym mieści się centrum handlowe i mnóstwo restauracji, a na samym szczycie podobno można zobaczyć przepiękny widok w ogóle na, na cały Bahrajn, ale też na Zatokę Perską.
Te dwa wieżowce łączą tak jakby trzy takie mosty, czy takie korytarze, między którymi można przechodzić. Myślę, że o tej godzinie już o dwudziestej pierwszej raczej będzie coś zamknię-, będzie zamknięte to centrum handlowe, ale może uda się wejść. Na pewno jest to jakaś atrakcja bardziej ar-, ar-, architektoniczna, jakaś ar-, architektura, że tak powiem. A tak prezentuje się Bahrajn nocą. Ogólnie jestem w centrum, czyli w Manamie. Bahrajn też nie jest jakoś yy, dużym państwem i też za bardzo nie ma co tutaj zwiedzać, ale jedna taka moja sugestia to lądując już na lotnisku było widać, że wszystko jest zbudowane na te, ten sam sposób co, co Dubaj, czyli sztuczne wyspy yy, i wszystkie domy na sztucznych yy, tak jakby gruntach tworzone. Z góry to ładnie wygląda, ale z dołu już, już nie bardzo. Na pewno rzuca się brak pasów. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo <clears throat> dosyć mocno wieje, ale kilka ciekawostek odnośnie Bahrajnu to jest to, że wydobywuje, wydobuje, wydobywuje się tutaj ropę naftową i zyski z tej inwestycji, zyski z tego wydobycia inwestuje się w całe to państwo, w to miejsce, budując różnego rodzaju atrakcje czy nowe wyspy. <clears throat> Ale też <clears throat> w ogóle Bahrajn znajduje się przy Zatoce Perskiej w Azji. I ciekawostką odnośnie panowania tutaj władcy, to od roku dwa tysiące ósmego mówi się na władcę król, a wcześniej mówiono na niego emir. Taka ciekawostka. No i ogólnie widać, że miasto bardzo, bardzo miasto. Manama miasto, ale państwo bardzo bogate.
Widzę to po samochodach i nie tylko. A tutaj możemy zobaczyć ten Bahrain Tower, gdzie są wcześniej wspomniane przeze mnie trzy, trzy tak jakby mosty, na których są wiatraki. Ma to na celu wykorzystywanie energii naturalnej, pozyskiwanie energii naturalną, czyli no, prąd. No i dwa wieżowce, w których znajduje się galeria handlowa. A no i ciekawostką co do tego wieżowca jest to, że on ma wysokość około dwieście czterdzieści metrów wysokości. No i nie pamiętam, czy już wcześniej wspominałem, żeby wjechać do Bahrajnu jest potrzebna wiza. Eee, ja z racji tego, że miałem właśnie dłuższą tą przesiadkę, dostałem tak jakby darmową wizę, ale jest możliwość wykupienia kilkudniowej wizy, czyli która kosztuje około pięć dinarów. pięć dinarów. No i trzeba mieć zarezerwowany nocleg, czyli ta, i pokazać im potwierdzenie, bo inaczej wizy się nie otrzyma. No i z czego słynie jeszcze Bahrajn? Oczywiście z Formuły jeden odbywa się tutaj co roku wyścig Formuły jeden. Niestety nie wiem, czy uda mi się pojechać w to miejsce, gdzie odbywa się sam, sam wyścig. Może, ale bardzo bym chciał, ale no, ze względu na czasowo też mogę się po prostu nie wyrobić. Teraz znajdujemy się przy Bab al-Bahrain, która została zbudowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku i był to e, znajdował się tutaj jakby mm, rządowy, rządowy dom i to jest tak jakby wejście do, do tego, można powiedzieć, taka główna brama. No tutaj mamy jeszcze potwierdzenie, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok budowania. I za tym mieści się bazar, gdzie dostaniemy wszystko.
Niestety jest tak gorąco, tak, tak duszno, że idąc się człowiek poci ogólnie. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam jest. Ogólnie można zobaczyć tu wszystkie pamiątki. Można tutaj naprawdę kupić wszystko, po dywany, biżuterię, pamiątki, garnitury. Ale ma swój uroczy klimat. O, tutaj taki mural. A, bo tu jest jeszcze meczet. Tak. Tam się pan modlił. Ogólnie to tutaj jest tyle uliczek i tyle tych stoisk, wszystkiego, że tu można się pogubić. Można zobaczyć przyprawy.
Hello, sir. Hello. Yes.
No tak. Przyprawy, zabawki.
Ale zgadza się jedno, że w dzień chyba są tu takie wysokie temperatury, że tu się nie da wytrzymać. I wieczorem wszyscy wychodzą po prostu na ulicę i good. E, i po prostu ludzie zaczynają żyć, bo po prostu są niższe temperatury, chociaż do mnie to i tak jest, jest tak duszno. Ze mnie tak leci, ale cóż. Nazwałbym tutaj tą starą część bardziej taki bazar albo stare miasto tego Manamy, o tak.